No i stało się. Pojawiła się ta piękna, okrągła liczba pięćdziesiąt na logo. Czy coś to zwiastuje? A i owszem, witamy w okrąglutkim pięćdziesiątym odcinku drugiego sezonu teleturnieju Wyzwania Widzów. Tak, to już naprawdę pięćdziesiąte spotkanie z waszymi trasami, z waszymi wyzwaniami i aż trudno w to uwierzyć, że taki skromny i mało popularny twórca zdołał aż tyle odcinków wyprodukować tego teleturnieju z waszym przecież udziałem. To jest wielkie wydarzenie, jakże uroczyste, ale zanim będziemy ucztować i dziękować, to oczywiście mamy jeszcze sam pięćdziesiąty odcinek do realizacji, także zaczynajmy go! Dziś mamy odcinek dość wyjątkowy, choć jego przebieg będzie standardowy, czyli najpierw będziemy losować spośród pięciu tras, zobaczymy, po której trasie i czyjej będziemy jechać najpierw. A zatem bardzo proszę komputer i do dzieła! I mamy już wylosowanego pierwszego szczęśliwca w dzisiejszym odcinku, którym jest Danish Emperor. Spotykamy się z nim bodajże już po raz czwarty w wyzwaniach widzów. Przeniesiemy się do jeziora w zamku. I już jesteśmy na trasie. Trasa w reli, jak widzicie, więc jakby nie patrzeć, wydłuża się seria rozgrywanych tras poza stadionem, bo to już chyba ósma trasa z rzędu, która się toczy e, poza stadionem. O, tu możemy coś takiego zrobić. E, o, i teraz będziemy w lewo jechać, dobrze. A, już niestety się nie pozbieramy, więc zaczniemy raz jeszcze. Minuta trzy na złoto, minuta jedenaście na srebro. E, minuta dwadzieścia osiem na brąz. To są te czasy, które musimy przynajmniej wyrównać, żeby zdobyć konkretny e, medal.
No i teraz w ogóle nie wyskoczyłem. Właśnie tak się zastanawiam, czy... Hmm... Czy nie byłoby lepiej, gdybym zwolnił przed tym zakrętem? O, może spróbujemy w ten sposób. No, nie wyszło mi to najlepiej. Ale może przejedźmy trasę całą. Zobaczymy, jak ona wygląda. Bo akurat odkrywam ją razem z wami, więc ja też tutaj nie wiem, co się dzieje. <laughs> Wow, wow, tu kolejna przeszkoda. No niestety znowu dałem się złapać. Dobra, spróbujemy jednak, o, w ten sposób. No i to była dobra decyzja. Okej, nie jest najgorzej. Tylko teraz pamiętajmy o tym płocie. O właśnie, trzeba było bokiem przejechać. No i myślę, że już dużo nie zostało do końca. Tak, będzie już skok na finish. No i proszę, pięćdziesiąt sześć sekund równo, ale fajny czas. I cztery medale, tak jest. To jest już wygrana, mamy wszystkie medale zgarnięte. A Danish Emperor wykręcił tu czas pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt trzy, więc nie było zbyt trudno. I co mogę powiedzieć o tej mapce? Hmm, no nie jest to najlepsza trasa, po której się ścigałem. Kilka elementów zdecydowanie do poprawy, między innymi ten zakręt, który jest zbyt ostry. Niewiele dalej jest zakręt w lewo, bardzo niespodziewany. Tak samo nie spodziewałem się też kompletnie tego płotu. Tutaj ewidentnie zabrakło przejścia. Jest trochę klimatu, nie powiem, nie ma tragedii, więc myślę, że rozsądną oceną dla tej trasy będzie cztery na dziesięć. Jestem bardzo ciekaw następnego losowania. Zobaczymy, czy znów nam przypadnie trasa pozastadionowa, czy też może jednak na stadion wrócimy. Przekonajmy się.
No i wracamy na stadion, proszę Państwa, po ośmiu trasach przerwy. Mamy traskę tym razem od debiutanta, która nazywa się Kurza Twarz. Nazwa niewiele mi mówi, ale na stadion właśnie już się wybieramy. No to jesteśmy już na stadionie, dawno nas tu nie było. <laughs> Okej, zobaczmy, co tu się dzieje. Okej, e, traska nie jest zbyt długa, dwadzieścia jeden na złoto tym razem, sekund oczywiście. <laughs> E, na srebro dwadzieścia trzy sekundy, na brąz dwadzieścia dziewięć. Okej, jedziemy sobie tak. E, o, okej, chyba trzeba będzie w lewo skręcić w tym miejscu. Ale zobaczcie, mamy też nawet, e, tak, e, mamy na logo liczbę pięćdziesiąt, także na stadionie, także no bardzo, bardzo miło. Więc no wszyscy wiedzieli, co, co się kroi. Dobrze, zrobimy tak. I na metkę dziewiętnaście sześćdziesiąt siedem, może być autor, no ale jednak niestety nie ma autora. Ale dowiemy się, ile nasz gracz ustanowił. No, mam nadzieję, że nie zabrakło zbyt dużo. Ale jeszcze wszystko się okaże. osiemnaście dziewięćdziesiąt siedem. Czy jest to duża różnica? siedemdziesiąt setnych. Hmm. Wydaje się duża, jak na tak krótką trasę. O, na pewno będzie poprawka. Albo i nie. Nie, nie będzie poprawki. Hmm. O, tak się zastanawiam, czy nie można by było stąd wyskoczyć. O, <laughs> okej, widzę, że precyzja też tu będzie mile widziana. siedemdziesiąt setnych, no wydaje się dużo.
No pewnie by dało radę. Tylko musimy zgromadzić trochę prędkości, żeby ten manewr się udał. Oj, to będzie ciężki orzech do zgryzienia, powiem wam. Też skrótów tu za bardzo nie widzę. Nie wiem, gdzie bym mógł ściąć ewentualnie. No zobaczcie, dziesięć setnych straty. Nawet tutaj nie zanosi się na jakąś poprawę. Nie wiem, co mogę zrobić, żeby te siedemdziesiąt setnych zyskać. Może w ten sposób? O, dwadzieścia pięć. Tak, dwadzieścia osiem setnych udało się poprawić. dziewiętnaście trzydzieści dziewięć, więc udało się trochę się zbliżyć do autora. No, kto wie, może jeszcze... Może jeszcze uda się zdobyć ten najcenniejszy medal. Hmm, chyba nawet nie da się skrócić. <laughs> Nawet, wiecie? Tak mi się wydaje. No tak, bo tu jest checkpoint drugi, więc no nie da rady tego skrócić. W jaki... w żaden sposób. O, dziesięć setnych dołożyłem, moi drodzy. dziewiętnaście dwadzieścia dziewięć. Czyli jeszcze trzydzieści dwie setne musimy dołożyć. No, kto wie, no szansa jest.
O, jakim cudem mam dwadzieścia trzy setne? Aj, kurczę. Ale widzieliście? dwadzieścia trzy setne miałem przewagi. Czyli jakby nie patrzeć, ten odcinek, o, który teraz przejeżdżam, no też jest dosyć istotny. No, dwadzieścia trzy setne. Miałbym e, ile? dwadzieścia, dziewiętnaście zero sześć bodajże. Tak, dziewiętnaście zero sześć miałbym. O, znowu dwadzieścia trzy. Hmm. Ajajaj. dwadzieścia trzy po raz drugi. dwadzieścia cztery. Hmm. O, jedną setną dołożyłem. Ajajaj. No coś mi nie idzie za bardzo. Ale czuję, czuję tak wewnętrznie, że, że dam radę to zrobić. Hmm. pięć setnych. Cztery setne kolejne. dziewiętnaście dwadzieścia cztery. Tak powolutku się zbliżamy do medalu, ale jeszcze, jeszcze brakuje. Dziewięć straty. Kurczę. Chciałbym tu zdobyć autorka, nie powiem. To byłoby naprawdę fajne, fajne zakończenie tego odcinka. Bo już niestety nie zdążymy już rozegrać kolejnej gry.
Ale jeszcze chciałbym tutaj powalczyć, bo myślę, że osiągnięcie tego czasu osiemnaście dziewięćdziesiąt siedem no, jest możliwe. Ja to czuję. Tylko że no, musi, musimy trochę szczęścia mieć. Musimy troszeczkę mieć szczęścia, bo nie ukrywam, że autor to pojechał naprawdę dobrze. Oj, wiecie co, ja już powoli zaczynam wątpić e, w zwycięstwo tutaj. Chociaż... Ajajaj, pięćsetnych miałem, ale to i tak by nie dało medalu. No jeszcze wciąż by sporo brakowało, no jeszcze z kilkanaście setnych na pewno by zabrakło. Więc no muszę przyznać, że Krzychal jest naprawdę dobry. Dobrym graczem. dwanaście setnych jeszcze, udało się. dziewiętnaście dwanaście. piętnaście setnych jeszcze trzeba znaleźć, ale już, już nie dam rady. No i muszę w tym miejscu pogratulować autorowi, wykręcił świetny czas. Pierwsza trasa i już pierwszy obroniony medal, więc gratuluję serdecznie. Co do samej trasy, jest całkiem niezła, jest dosyć cwana, precyzja tu jest bardzo mile widziana, ale jest w porządku, myślę, że tej trasie dam sześć na dziesięć. Czas programu już dobiegł końca, więc słusznie przewidziałem, że nie zdążymy już niestety trzeciej gry zacząć, ale spokojnie będziemy pozostałe mapki rozgrywać już w następnych odcinkach, bo to nie jest tak, że te trasy, które nie zostaną wylosowane w danym odcinku, przepadają, tylko przechodzą one do kolejnych odcinków i pozostają na liście tak długo, dopóki nie zostaną one wylosowane. Czyli w następnym odcinku spotkamy się z tymi trzema trasami, na których nie miałem okazji dziś zagrać i z dwiema nowymi mapami, jakimi dokładnie tego nie wiem, ale z pewnością dowiemy się w kolejnym programie. I tym samym zamykamy dzisiejszy okrąglutki pięćdziesiąty odcinek Wyzwań Widzów. Tak, mamy już zrealizowanych pięćdziesiąt spotkań z waszymi trasami i wyzwaniami w Trackmanii. Trudno w to uwierzyć, ale naprawdę to się dzieje.
W ciągu tych pięćdziesięciu odcinków miałem przyjemność pościgać się po dokładnie stu dwudziestu trzech trasach waszego autorstwa od czterdziestu jeden osób. To są wielkie liczby, przynajmniej dla mnie, i pragnę wam bardzo gorąco i serdecznie podziękować za wszystkie trasy, absolutnie wszystkie trasy, jakie do tej pory mi nadsyłaliście. Niezależnie czy którejś trasie dawałem dwa na dziesięć czy dziewięć na dziesięć, to po prostu dziękuję wszystkim, którzy podjęli decyzję właśnie o wystąpieniu w wyzwaniach widzów. Dziękuję też oczywiście wszystkim tym, którzy oglądali moje zmagania po tych, e, stu dwudziestu trzech trasach. To była dla mnie czysta przyjemność poprowadzić aż tyle odcinków i może powstanie więcej odcinków. Cały czas przyjmuję zgłoszenia, także zapraszam serdecznie wszystkich tych, którzy jeszcze nie brali udziału w wyzwaniach widzów, jak i też oczywiście wszystkich tych, którzy, e, już mieli okazję wystąpić, a może chcieliby wystąpić raz jeszcze, no to też oczywiście bardzo serdecznie zapraszam te osoby. Jeszcze raz bardzo wam serdecznie dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia jeszcze nie raz w wyzwaniach widzów.